Cześć, witam Was na moim kanale Ty też potrafisz. Dzisiaj taki krótki filmik typowo pokazowy, ponieważ chciałabym Wam pokazać już gotową i skończoną pracę z mojego ostatniego filmiku, gdyż myślę, że to zdjęcie tej miniaturki może Wam nie oddać całego uroku tej pracy, więc dlatego, dlatego nagrywam ten filmik, żebyście mogli sobie obejrzeć tą pracę już w całej, w całej okazałości. Tak wygląda wianek. Ja tutaj rob-, zaczęłam, zaczęłam wykonywać tą pracę z takim zamysłem, że ma być to wianek wielkanocny. I tak też mówiłam w filmiku, że możecie tu sobie dodać do niego piórka, jajka i oczywiście moje zamierzenia też takie były, że dodam te piórka i jajka i zrobię z tego wianka wianek wielkanocny. No niestety po skończeniu go uznałam, że, że nie pasują już tutaj te jajka i piórka i nie będzie on wiankiem wielkanocnym, będzie takim wiankiem rustykalnym, całorocznym, bo myślę, że to już by był totalny miszmasz, gdybym tutaj do tego wianka jeszcze dołożyła piórka i jajka, dlatego ja zostawiam go tak, jak jest. A tutaj macie bukiet do niego. Bukiet oczywiście, oczywiście nie myślcie, że wszystkie łodygi sięgają do końca bukietu, bo nie, dużo suszków jest powklejanych. Tak samo bukszpan jest powklejany albo poprzedłużany. Poprzedłużane są ogonki na druciku, ponieważ nie mam takiego, nie miałam takiego długiego bukszpanu, ani też krzewy jagodziny nie są takie długie, więc tam, gdzie mi pasowało, powklejałam, tam, gdzie nie pasowało, to poprzedłużałam z druciku, zrobiłam przedłużenie łodygi i taki sobie bukiet skomponowałam. Bukiet jest jednostronny, ponieważ akurat u mnie będzie stał, będzie go widać tylko z jednej strony, także zrobiłam go jako bukiet jednostronny. Jeszcze raz pokażę ten wianek. Proszę bardzo. Jeżeli macie ochotę na kolejne moje filmiki, to zapraszam. Tym razem już będzie praca typowo wielkanocna. Do zobaczenia.